Cześć i witam was w kolejnym odcinku z Forza Horizon 2. Tak jak zapowiadałem, widzimy się w BMW M3 z 2008 roku i próbujemy przejechać kolejny wyścig, który właśnie zaczyna się teraz. Wow! Czy mi się wydaje, czy tym samochodem właśnie nie jechał słynny Boguś z Warszawy? Czy to nie była akurat właśnie ta wersja BMW? Czy to jest właśnie to słynne BMW? Zobaczymy, jak się czuł nasz Boguś. To chyba jest francuski Boguś. Dobra, to było stare i było to bardzo kiepskie. Więc, moi drodzy, dosyć o tym. Tak wygląda ten samochód z środka i muszę wam przyznać, że nawet nie jest źle, tylko szkoda, że mnie znowu wszyscy wyprzedzają. Jak gdyby mnie nie wyprzedzali, to bym się czuł naprawdę lepiej. A tak to niestety mnie wyprzedzają, a ja się wtedy kiepsko czuję. A jeszcze jak się zderzam, to tym bardziej. I jeszcze jak samochód mi się wyrywa z kontroli, to wow, to już w ogóle wtedy tego nie lubię. Jestem dopiero na 7. miejscu, tamci gdzieś daleko uciekli, ale jeszcze jest sporo, sporo, sporo do przejechania. Więc mam nadzieję, że będzie możliwość ich wyprzedzenia gdzieś, na przykład tutaj dohamować tylko lepiej od nich i znaleźć się już na jakimś wyższym miejscu, lepszym. O, na przykład tak jeszcze tutaj weźmiemy kolejnego, który mnie chce zepchnąć, dziadu. Nawet nie wiedziałem, gdzie on się tam znalazł, że aż tak agresywnie pojechał. Kurde, ale zblokowałem koła. Ale chyba nawet na dobre mi to wyszło. Chyba udało mi się tamtego gościa wyprzedzić. Wow. Albo i nie. No właśnie, widziałem na minimapie, że on już tutaj się gdzieś czai. Kurde, jak oni mają szybkie te samochody na tych prostych, no aż nie wierzę. Jedyna możliwość, żeby wyprzedzić ich na tym najtrudniejszym poziomie trudności, to możliwość wykorzystania ich jakichś błędów na zakrętach? Że zakręty przejeżdżają jakoś wolniej, ale wtedy w ogóle na prostych to dostają jakiegoś wielkiego odrzutu. Kurczę, ja jestem czwarty, no. Jednak ten samochód, który dostałem jako nagrodę, jest chyba najlepszy. Spoko, jeszcze te latarnie. Co jeszcze może? Frytki do tego. Kurde, i jeszcze mnie krawężnik zarzucił. No już w ogóle świetnie. O, jeszcze tutaj o mało checkpointa bym nie trafił. Ej, widzicie, nie wygląda to najlepiej, a tam jest jeszcze tylko jeden zakręt. Fuck, a miałem 6 punktów przewagi. I jeszcze ten mnie bierze, no. Co za... I znowu dostałem w tyłek i znowu kolejny samochód, który mnie wypycha i przez to tracę...
Kolejne jakieś punkty. Ja tam tylko ich widzę w lusterkach.
Dobra, zyskujesz punkty na tablicy wyników.
Jak to wygląda?
Trzymaj się, następny wyścig należy do ciebie.
Dobra, niech będzie. Nawet mi to nie przeszkadza. 4 punkty to jak wygram, to będzie dobrze. Bo jakoś nie chce mi się tego wyścigu szczerze powtarzać. A ten samochód myślałem, że będzie lepszy, ale niestety nie jest aż tak dobry, jakbym się tego spodziewał, albo ja po prostu nie potrafię nim jeździć. No nie jest dobry samochód. Za bardzo czuć jego masę. A nie czuć w ogóle jakoś tej jego mocy. O, cross country. To będzie ciekawe. Bo jednak wyścigi cross country to jeszcze takimi autami nigdy nie były najlepsze. Jezu. Nie żebym coś narzekał. <laughs> Ale czasami te jajki, które jeżdżą po świecie, to mogłyby się jednak nauczyć jakoś poprawniej jeździć. I to chyba nie. Zobaczcie, jak w ogóle tym samochodem rzuca, jak wziąłem to.
Skręć w lewo. Skręć w lewo.
Tą kamerę. Że on w ogóle tak sobie
Skręć w prawo.
trochę faluje, za bardzo faluje. W ogóle jest za bardzo bezwładny, mi się wydaje. Tutaj chyba wychodzi jego masa, nie wiem, ile on waży, ale wydaje się być w miarę ciężki. Cięższy od swoich ten. Cięższy od poprzednich. Więc różnie to może być. A nie jestem naprawdę na 100% tego pewny, czy to na pewno tak jest, czy też nie. Bo tutaj ja po prostu czuję jego masę. I to aż za bardzo czuję jego masę.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
O, bo każdy zakręt jak tylko ten, to od razu tyłek mu ucieka. Jak jest tylko jakieś drobne wybicie, to od razu tyłek gdzieś tam leci. I to prowadzi się trochę podobnie jak Muscle Car. Jak właśnie ten Ford, tylko że z napędem na tył.
Ponowne obliczanie trasy.
Wiem, że jechałem pod prąd, no ale żeby aż tak mnie traktować. No ale dobra. Ale samochód nie wygląda. Nie wygląda źle. Jest nawet w miarę ładny, więc można to jakoś przełknąć. Jeju, ale ruch na autostradzie. Czy was, kurde, czasami nie pomyliło, żeby wszyscy na autostradę wyjeżdżali o jednej porze? Samochód. Znowu. O, i właśnie o tym mówię, że wystarczy kilka ruchów kierownicą i on od razu traci swoją trakcję. No trochę to dla mnie dziwne, ale Ale. Może tak ten samochód się naprawdę zachowuje. I lubi sobie poruszać tyłkiem. Nie będę już jakoś tego bardzo dochodził.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Bo jednak... No bo jednak, nie po to tutaj jestem. Ten samochód po prostu najzwyczajniej w świecie mi nie leży. Ale inny może się sprawować dobrze. No ale to nie znaczy, że mi muszą się podobać wszystkie samochody. Jakoś, tak jak mówiłem w poprzednich tych, nigdy jakoś w poprzednich odcinkach, nigdy za BMW nie szalałem i nadal tak naprawdę nie szaleję. Jedyne BMW, które lubiłem i które nadal lubię, to jest to z Most Wanteda, z tym słynnym malowaniem, które na początku było nasze, później zostało Razora, które znowu stało się nasze. Z 2005 roku oczywiście mi chodzi. Chociaż w tym nowym Most Wantedzie, jak wykupicie sobie płatny dodatek, to też będziecie mieli ten samochód. No. I tak to się robi biznes. Jak masz coś dobrego, to sprzedaj to jeszcze raz. Tak, tak jak myślałem, wszystkie samochody są z napędem na tył. Świetnie. Różnie to zawsze może być. Mam nadzieję, że ten samochód lepiej się tutaj spisze, właśnie ze względu na swoje osiągi. No, i że będzie się lepiej trzymał drogi. On się nie wydawał aż taki super ciężki, więc oby tak się tutaj potwierdziło. Ale był dosyć nadsterowny.
Dobra, wciąż jeszcze masz szansę.
Więc akurat na cross country może to nie być aż takie dobre.
Jeśli wygrasz ten ostatni w mistrzostwach.
No ale jedź. Kurde, jeszcze mokra nawierzchnia, to już jest w ogóle majstersztyk. Ale właśnie jedyną rzeczą, którą mogę wygrać, to są osiągi tego auta, które są naprawdę dobre i jest bardzo ładnie stuningowane i bardzo ładnie można tutaj wszystkich prawie że wyprzedzać, jakby stali. Shit, drzewo. A, patrzcie, to było dobre, już myśleliście, pewnie tam czuliście te drzazgi, przynajmniej ja czułem te drzazgi w karoserii samochodu. Tutaj poczułem ominięty checkpoint i ścianę na sobie. A raczej kawałek góry. O, tak powinienem przejechać. Spadaj. Chyba trochę mocno go wypchnąłem. Chyba nawet trochę bardzo mocno. Ale tak, przewaga takiego samochodu to stanowczo jego osiągi i jego dźwięk. To jest chyba najlepiej brzmiący samochód z tych wszystkich. Jeju, jak mi się podobają takie mruczące takim basem samochody. Chociaż ja lubię wszystkie samochody, które ładnie brzmią.
Ja lubię wszystko, co ładnie brzmi. Ostatnio tak się zastanawiałem, co ja bym tak naprawdę chciał robić i tak mówię, kurczę, ostatnio chyba słuch mi się jakoś polepszył, bo zacząłem dostrzegać jakieś niedoskonałości w muzyce i w moich słuchawkach, które ostatnio sobie kupuję, że zawsze gdzieś tam jest albo jakaś niedoskonałość, albo jak mi, nie daj Boże, jak mi coś zatrzeszczy, to już w ogóle, kurde. Wtedy tylko módl się, Panie Boże, żeby czasem mi się to nie powtórzyło. Więc tak jest i w tym momencie. Jeju, na tych wąskich tych drogach to nie jest samochód na wąskie drogi. I znowu przez takie wąskie gardło. Ale tutaj już chociaż lepsze jest to wąskie gardło. Tamto to już było totalnie wąskie. A tutaj znowu wzięli, naćkali tych szykan. Ale przynajmniej wygrywamy to i będę miał pierwsze miejsce. Bo kolejny facet to nie dojechał, ten, który nam osobiście zagrażał, a on dojechał gdzieś tam. On w ogóle dojechał na ostatniej pozycji, więc będziemy mieli dużą przewagę. No i tak jak myślałem, jest to naprawdę dosyć duża przewaga, bo aż 14 punktów. Nie wiem, jak się układają te mistrzostwa i ta klasyfikacja ogólna, szczerze mówiąc. No bo za każdym razem, tak jak widzicie, albo ja muszę wygrywać wszystkie wyścigi, albo mogę sobie pozwolić na przegranie jakiegoś, nie wiem. Myślałem, że Ben nam chociaż powie, o super, zostajesz mistrzem. Nie, jednak się nie odezwał. To więc ja tak powiem, wow, zostaliśmy mistrzami w Nicei w klasie Super Saloons. Jej! Bardzo się z tego cieszę, przynajmniej jestem już poza półmetkiem i zostało nam 6 mistrzostw do wygrania, 6 mistrzostw, żeby zakwalifikować się do finału Horizon. Więc oby tak dalej. I oby nam się to w końcu kiedyś udało zrobić i dokonać tego. O, 10 tysięcy. No jednak ten samochód się najlepiej spisuje z tych wszystkich. Bardzo fajna nagroda, dziękuję. Bo oczywiście to auto to była nagroda od Forzy.
Mistrzostwa w ramach tej wycieczki. Jeśli nie chcesz zostać na placu Masena w Nicei, spotkajmy się przy centrali, a potem wrócimy na festiwal, żeby wziąć udział w imprezie wręczenia nagród.
Dobrze. To jeszcze podczas tego odcinka weźmiemy się, przejedziemy na festiwal, wrócimy sobie tą wspaniałą drogą. Prawdopodobnie zaliczymy autostradę, więc pewnie domyślacie się, jaki samochód sobie wezmę. Ten, w którym w poprzednim odcinku no nie mogłem wam go do końca pokazać i uświadomiłem chyba sobie, że nie pokazałem wam wnętrza tego samochodu. Nie w poprzednim, tylko jeszcze w poprzednim. W poprzednim championshipie. Warsztat. Moje samochody.
Dobra, stary, daj znać, czego potrzebujesz.
Potrzebuję Lamborghini Aventadora. Nie pokazałem wam tego samochodu z środka, więc zrobię to teraz podczas wycieczki. Przez to właśnie, że padła mi ta cudowna nagrywarka.
Skręć w lewo.
Z festiwalem Horizon. Bez przerwy.
To jak mówi Hospital Records na festiwalu Horizon, gdzieś na Rivierze. Czasem muszę się uszczypnąć.
Spokojnie, Chris.
I robi się lepiej, bo dzisiaj jest noc wręczenia nagród. Tej nocy festiwal Horizon bawi się na 102. Masz szansę na nagrodę? Jeśli wydaje ci się, że tak, natychmiast wróć na festiwal. Zegar tyka.
Zegar tyka, my oczywiście znowu mamy szansę na komplet nagród, więc na pewno się tam wybierzemy. Aventador, wspaniałe auto, chociaż troszeczkę się... Spodziewałem się, że będzie się lepiej prowadzić, niestety lekki zawód, więc pokazuję wam, jak wygląda z środka, dopóki jeszcze mogę wam pokazać nie do końca rozbite to auto, <laughs> bo na pewno niedługo właśnie się zdarzy coś takiego. Nie myślałem, że aż tak wyląduję bokiem, no ale i bywa i czasami tak. Natomiast w odcinku, w którym omawiałem to Lamborghini, tego Aventadora, to mówiłem jedną bardzo rzecz, ważną rzecz, że Forza się postarała jak najlepiej odwzorować samochody. Musicie chyba przyznać, że im dosyć dobrze się to udało, bo ta deska rozdzielcza chyba wygląda w miarę realnie. Nie, żebym nie patrzył w tym momencie, jak mówię o desce, żebym nie patrzył na desce i patrzył, jak się zmienia tam cały ten i nie widział samochodów. No ale tak najprawdopodobniej było. Więc tak, to wszystko się zmienia, to wszystko tam jakoś cudownie mryga i bardzo mi się podoba ten digital icon, czy jak to ten zegar, który jest właśnie w tej furze. On jest naprawdę niesamowity, a trochę ten Aventador ciągnie, no 340 na autostradzie. Więc można z niego wyciągnąć na pewno więcej. Pamiętajcie, że to jest seryjny samochód, a on ciągnie no 350 nawet bym powiedział. Więc nie jest źle, ale oczywiście są szybsze samochody. Najszybszym samochodem z grze oczywiście nie jest Hennessy Venom GT. Tylko jest, i tutaj było moje zdziwienie, Alfa Romeo jakaś starsza. To było dla mnie naprawdę zaskoczenie, ale to jest samochód idealny na dragi. Niestety na wyścigi tamten samochód się nie nadaje. Oczywiście Alfa Romeo. Hennessy pod względem prowadzenia i prędkości maksymalnej jest chyba najlepszy? Jakoś tak mi się wydaje.
Natomiast, moi drodzy, wycieczka ukończona, mamy swoje award party, więc się bawimy, moi drodzy. A w kolejnym odcinku będziemy znowu się wybierać na jakąś kolejną wycieczkę, tak jakbym powiedział. Wygraliśmy Castelletto w Track Toys. Wygraliśmy Montellino w Hypercars i zaliczyliśmy też pierwsze miejsce w Nicei w super salonach samochodowych. Więc jest naprawdę dobrze. Do finału Horizon 6 mistrzostw. Ja się na dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!